Zrobimy tak, jakby robił, jak robi notatnik, czyli po prostu pierwszy wers. Naukowcy odkryli. Naukowcy odkryli, że brak aprobaty dla naszych poglądów uruchamia w mózgu odpor, obszar odpowiedzialny za fizyczny ból. Pewnie właśnie dlatego boli mnie dupa, jak ktoś ma poglądy. Nie daj Boże, jeśli jest im jeszcze wierny. Friedman, Marx, Nietzsche, no i oczywiście Machiavelli zaczynają kręcić się w grobach tak, że gdyby zamontować im w dupie turbinę, mogliby zasilić średnich rozmiarów miasto. Nie mam szans w starciu z wyznawcą. Rozbierają mnie na czynniki pierwsze. Każdy ma rację, jak tylko się pojawi. Rzucają salwę argumentów, wciskają w narożnik ideologii i wytykają niekonsekwencje mojego stanowiska, dumnie krzycząc szach. Ja nie mam stanowiska i równie dumnie krzyczę Makao. Poczucie własnej wartości oparte na poglądach jest jak ruchomy stairway to promocyjne heaven. Nie zrobiłeś nic. Gdzieś jesteś. I niby czujesz się z tym dobrze. Słodkie sny są, słodkie sny są zrobione z tego. Kimże jestem, aby się nie zgadzać?